Edupomysły witają Was. Dziś prezentujemy wielkanocnego kurczaczka i zajączka. Pokażemy Wam, jak samodzielnie przygotować takie świąteczne ozdoby. Co nam będzie potrzebne? Otóż masa solna, którą przygotujemy ze szklanki mąki, szklanki soli i pół szklanki wody. Całość mieszamy, rozwałkujemy i wycinamy formy jajka. Pieczemy w piekarniku nastawionym na 80 stopni. Kiedy masa jest już twarda, przystępujemy do malowania farbami akrylowymi. Kurczaczek będzie żółty, a zajączek będzie szary. Na biało zaznaczamy oczy, łapki, zęby, a kurczaczkowi zaznaczamy na biało oczka. Z filcu czy też gąbki dekoracyjnej wycinamy poszczególne elementy. Dla kurczaczka skrzydełka, dziób, nóżki, grzebyk, a dla zajączka szare uszka, różowe paski jako wypełnienie, czarny nosek i wąsy. Czarnym żelowym długopisem rysujemy oczy, rzęsy i brwi. U zajączka dodatkowo jeszcze policzki i łapki oraz zęby. Klejem na ciepło przyklejamy poszczególne elementy. A to już gotowy kurczak i zajączek. Może razem z dziećmi zrobicie swoje prace. Takie oto ozdoby mogą Wam towarzyszyć przy świątecznym stole czy w wielkanocnym koszyku. Miłej zabawy! Więcej ciekawych pomysłów znajdziecie na naszej stronie www.edupomysły.pl oraz na Facebooku. Jesteście ciekawi naszych pomysłów? Naciśnij subskrypcję. Zapraszamy!